Siemano, siemano, witamy Was w czwartek o godzinie 19. My mamy jakąś dziewiątą z haczykiem. Jesteśmy w drodze do Dokurviatora na szulburgring. To jest śmieszne, bo zastanawiam się, jak to powiem. Tata mi zawsze narzeka, że czasem za dużo bluźnie w filmach, a tutaj przedstawiając człowieka, do którego jedziemy, już muszę bluźnić. Także przepraszam, tato, nie moja wina, że się gość nazywa Dokurviator. Także jedziemy sobie w drodze, po drodze zwiedziliśmy piękne Muzeum Sromów. Teraz jedziemy, jesteśmy za Łowiczem aktualnie. Co najśmieszniejsze jeszcze, wczoraj wystawiłem z garażu od naszego pierwszego testu nasze buggy. No i po miesiącu suszy akurat zaczął padać deszcz. Także idealnie, teraz mamy piękną wichurę, chwilowo nie pada. Zobaczymy, może zmokniemy dzisiaj. Jak zmokniemy, to będzie śmiesznie. W sumie jestem ciekaw, jak to się jeździ tym w deszczu. Także my pędzimy dalej, a wy czekajcie na to, co się będzie działo, bo sam jestem ciekaw, co się będzie działo. A za nami jeszcze z tyłu jadą Piotr i Michałka, także w doborowym towarzystwie fajna ekipa. Także lecimy. Już mi się chce śmiać.
A tam gościu wydachował E36. Kurde, ja na mikrofonie impreza. Nagle patrzę, a tu gość na dachu. I ja idę i się śmieję z tym mikrofon, bo zobaczyłem, że on se wyszedł, chłopak, nie? No, sztos był. A i co? I Polonez te sprawy. No, będziemy jeździć bagusem. W ogóle dzień dobry.
Dojechaliśmy wreszcie, tak jak mówiłem, śmiałem się po drodze, że mój tata bardzo narzeka, jak czasem bluźnie w filmie, a ja mówię, no przykro mi, jedziemy do Dokurviatora, no.
No!
Rozwaliłeś nazwą wszystkim system po prostu.
I ten dokurviator to jest już w hashtagu, jak się doda, to już film do usunięcia.
No właśnie, ja jestem ciekaw, jak algorytm YouTube'a na to działa, no.
<laughs> No jak TVN był, to jak powiedziałem, że dokurviator, to oni powiedzieli, że nie.
<laughs> Czyli byłeś Krzysiek.
No Krzysiek, ale bardziej szulburgring, żeby tam w Google Maps się pokazał, nie?
Szulburgring. <laughs> Także ciekawie, no.
Dobrze, że się przewinął, no.
Tak, dobrze, ale chwytliwa nazwa. Wosker powiedział właśnie, że jak ktoś raz to usłyszy, to już zawsze zapamięta.
To wymyślaliśmy z kobietą sobie tak leżymy i mówimy, co to zrobić, coś takiego przypałowego, ale takiego mocnego, ale też tak, no, nie do końca aż tak nędznego, no to wyszło to dokurviator, nie? No.
To zadam ci jeszcze jedno pytanie, bo Wosker mi o tym opowiadał i jest bardzo ciekaw, więc zadam za niego, żebyś mi powiedział, jak to jest przy 100 na godzinę wrzucić wsteczny w BMW?
Mańka trzeba zapytać, ja siedziałem z tyłu, co jest najgorsze.
<laughs> Co gorsze!
<laughs> No to czuć. I był ten moment, jak już widzę, że suniem na drzewo, nie? I mówię, Maniuś ogarnie czy nie ogarnie? A Maniuś tak, ręka cały czas na biegach, bo tak to dwie by sobie wziął. I tam pod kontrolą, tylko tak wyrzuciło, później aż ten boczek wypadł, bo drzwi się otworzyły, nie?
Ale skrzynia przetrwała.
Ona dostała już 6 razy, tak, albo 5.
Wstek, 300.
To jest w ogóle zaskakujące. W BM-kach ma synchronizator, mógłby na wsteczny, bo się da go jadąc do przodu wrzucić bez zgrzytania, ale no podziwiam pomysł, podziwiam.
No mój kolega opowiadał, że w czymś tak zrobił, to mówi, że było tylko takie słychać fu! I słychać, jak spada wszystko.
<laughs> Od skrzyni czy od silnika?
Właśnie nie wiem, chyba skrzynia. No i ogólnie to lubię BM-ki, bo BM-ki są mocne i nie do zajechania. Moja ma 500 000, jeździ, nic się w niej nie wymienia, nawet oleju. I za to lubię BM-ki, a jak ktoś myśli inaczej, to...
To dzisiaj się przejedziesz najlepszym BMW, czyli BMW E18. Nie wiesz czemu, bo to połowa E36. Tak właśnie, E18.
Szybko, szybko przekalkulował już to mój mózg i nie pytam nic dalej, okej?
<laughs> To co, idziemy ustalić, jak tu się jeździ i bawimy się.
No jeździ się w lewo albo w prawo, prosto, jedynka, dwójka.
To jeszcze chłopakom powiedzmy, żebyśmy chociaż jeździli w tą samą stronę.
A, no bo były takie agenty, co wszyscy mówię, jeździmy tak. Jest gość, co jedzie tak. Drugą. I nieraz była tu czołówa.
To się nie da ustalić. Ty wysoki jesteś, więc będziesz o klatkę pewnie głową trochę tłukł.
Po co te stanse, sranse robić, tu można pociąć, zakatować kompota, a potem go wyciąć, stawić rurki i jest jeszcze większa zabawa.
Jeszcze lepiej jest.
Na razie powiem, jako na prawym fotelu to najlepsze, co można zrobić, BM-ki i nie trzeba wsadzać żadnych 2,8, 2,5. Już robi robotę, a na trójkę by chciała, na tym przełożeniu.
No tak, ma ochotę.
Jakbyś miał 4,44, to już jest przesada.
Ma ochotę, tylko on truje rozkręci tylko powyżej 4,5 tysiąca.
To trójka do końca i to czwóra jeszcze.
Jak nie, to ma ciężko.
Sztosik jest, naprawdę, zajebiście.
Pasuj się na właściwe miejsce.
Mega! Brawa dla konstruktora.
Dziękuję bardzo.
Jak będziecie chcieli, to ile? 20 tysięcy, nie? Oddajecie kompota, dostajecie takie coś.
Trzeba liczyć. Żeby mnie namówić, żeby drugi raz mi się chciało.
To przy piwku się pospał.
Dobrze.
To się kameruje, ej.
Fabrycznie.
Ogólnie płyn za darmo daję, bo rozwaliłem samochód. Moja wina. Przyznaję się.
Oj tam, oj tam. On to lubi, ten samochód.
No właśnie, powiem, to czasami zależy, jak się trafi samochód, bo są takie, że no wygląda, jakby miało już zaraz coś się rozlecieć, a on chuj wytrzymuje, jeździ, jeździ, ten silnik nie chce się padać, że aż później sentyment zostaje.
Tak.
Ale jak jebnie, to jebnie, to na razie.
No, ja to jak tego kupiłem, się śmiałem, że wiesz, kosztował 2,5 tysiąca, jak się zepsuje, to po prostu go zostawię tam, gdzie się zepsuł, żeby już go nie tachać.
I takie maszyny są najlepsze.
Tak, ale no teraz już go kocham po tych 5 latach. Nie? Tak, tak, bo on znowu temperaturę, ale to spokojnie.
No to już.
Schłodzi się, się doleje <laughs> i się będzie jechać dalej.
Sorka, sorka.
Nie, on mówi, on do tego służy, to jest jego życie, nie? My generalnie pierwszy raz od dawna przyjechałem bez części zapasowych, bo ja mam zawsze ze sobą drążki, końcówki, chłodnice, bo zawsze coś rozwalamy, nie? I wymieniam sobie na torze, nie? Ale teraz nie zabrałem, to działa. <laughs>
Stary, kurde, naprawdę. Ja się mega cieszę,
Ale fajna popielniczka. <laughs>
że mogłem się przejechać właśnie takim sprzętem.
No to super.
Naprawdę, wrażenia są zajebiste, prowadzi się naprawdę. Nie spodziewałem się, że będzie się tak prowadzić. Jeszcze raz mówię, co wsiądę i co rusz gadam to samo, bo ja... No.
Ale fajnie, bo daje takie, wiesz, satysfakcję. Człowiek jest szczęśliwy.
Słuchaj, 2.8 jakby to było jeszcze w ogóle.
O Jezu. To tak.
Coś mam opowiedzieć, tak? O tym, jak powstał szulburgring. No wcześniej otworzyło się placyk taki w Szulmierzu i trochę się tam pojeździło, ale plany się zmieniły i trzeba było szukać miejscówy innej. No i napisali do mnie chłopaki tutaj z tych okolic, Kamil z Mateuszem, który tam się opierał o BMK, że jest taki placyk, można coś podziałać. Nie? Ja mówię, panowie, no fajnie, pięknie, ale jest nierówno. Tu jeszcze Volvo 740 była przed swapem od BM-y. Stało to wszystko pusto, nie? Ja mówię, kurde, przeszedłem się, no nierówno mega, nie? Jak to zrobić? No i chłopaki mówią, że ten, no damy radę, Krzychu. No jak żeśmy się wzięli wszyscy, tu się połatało, tu betoniku, tu opon. No i tak jakoś szło, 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 dopóki każdy nie zdał sobie sprawy z faktu, że nie jest do końca równo i nie ma co przyjechać na zajebistym zawieszeniu, bo liczy się też klimat i nie chodzi tylko o to, żeby tylko non stop jeździć. No i niektórym to pasowało, niektórym nie, a później wykruszyło się, inflacja zrobiła robotę i mniej osób jeździ. No a jak mają wybór, to na pewno jeżdżą sobie tam, gdzie jest równo i wcale się nie dziwię. Można tu kiełbaskę zjeść sobie.
Na dupeczki się nie popatrzy, prędzej na jakieś zwierzaki, co popierdzielają i to wszystko. Chyba tyle do szczęścia potrzeba. No. I odlać się też można, choć kibli nie ma.
Są, wszędzie.
No, nawóz. I tyle. Tak to powstało. Fajnie.
Założyliśmy 17, bo Michałowi się nie mieści, więc teraz sprawdzimy, czy uciągnie 225. Oddaliśmy mu swoje opony, swoje koła, teraz założyliśmy tu i zobaczymy, jak konseł targa 17.
No bardzo mnie to ciekawi. Fakt faktem.
Mnie też.
Zimowa nalewa, tak?
Zimowa nalewa.
No ale to jednak jest 17. 2, 2, 5.
17 i 225. Zobaczymy. 2 litry to idealnie powinno podnieść.
No i to nie jest 4-4 dyfę.
<laughs> Nie, nie, nie. Teraz płyn tylko uzupełnimy, bo co chwilę go trochę kapie.
Krzysztof popsuł.
Tam popsuł, to on tak ma po prostu.
Borygo cały czas tam, Bożygo leży.
Tak, bo Bożygo. <laughs> Mamy Bożygo, także dolejemy zaraz.
Się wzruszyłem. Aż mi się łezka zakręciła.
Możesz tu zgasić. Zgasić.
I powiedz, jak porównując do kompota.
Ciężko to porównać, to jest po prostu jak, nie wiem.
Czuć lekkość, nie?
Ja... O, całe mi ręce latają.
No.
Wszystko czuję. Najciekawsze jest to, jak wiesz, wchodzisz w zakręt tak jakby cię ktoś bił, nie? Jakbyś jeszcze z gołotą jechał.
Jakbyś z gołotą jechał, to po jajach byś dostawał.
Ale wrażenie jest po prostu...
I to taki kompot.
Jeszcze nie mogę określić. W sensie nie mogę określić odległości, gdzie to auto się kończy, gdzie zaczyna z tyłu, to jest...
No, tak mówisz, kurde, że się nie zmieścisz, a jednak się mieścisz.
Ale kozak, ja pierdykam.
Piotrek, ale potwierdzisz moje słowa na pewno, bo widziałem.
Ty, budżetowo można.
Trzeba się nakręcić, nie?
Trzeba, bo ja
Tak czy
na początku myślałem, że samo się to będzie robiło, ale nie.
nie, bo masy nie ma tak z tyłu i nie ciągnie go.
No. No.
Trzeba mu trochę pomóc.
Ha! Szulburgring. Proszę bardzo, będzie bonusowy materiał. Dokurviator się pytał, ile to auto waży. Sam jestem ciekaw. Nie było kiedy pojechać na wagę. Także to jest ten moment. Okulary, konseł i jedziemy na najbliższe złomowicho. Obędzie się bez kontroli policji, bo byłaby to krótka kontrola, ale bardzo treściwa i na pewno nie tania. Dojechałem i zaczęło padać. Elegancko. Samochód już na wadze, zaraz się dowiemy, jaki będzie wynik. Okej, jesteśmy po ważeniu. Jak dojadę, to wam powiem, jaki wynik. Także macie chwilę na zastanowienie się. Ja obstawiałem tonę. Dokurviator powiedział, że z 700 kilo. Także zobaczymy, kto miał rację. Jedziemy na szutry. Powiem wam, że w deszczu to trakcja na poziomie zerowym. O, właśnie jakiś fajny kurier zastawił przejazd. Jak ja kocham kurierów. Patrzcie na to. Człowiek król ulicy. Nie pozdrawiam. Jak skręcam kołami, to spod przednich kół leci mi prosto w ryj. Ale mi się podoba! Czapkę mi zmiecie. O dziwo, zero policji. To bardzo miłe zaskoczenie, bo trochę się jej tu kręci. Dobra, ja wbijam do garażu i zaraz się widzimy. No i dobra, fura w garażu.
To strzelaj teraz przed kamerą. Ile?
950.
Trafiłeś w punkt co do kilograma. Mamy 950 kg z połową zbiornika paliwa, reszta samochód pusty. Wyborny wynik, myślę. Właśnie wziąłem sobie kalkulatorek i tak policzyłem, odejmując tam płyny, paliwo, mamy jakieś 920 kg w konsele. Jeszcze śmieszne, bo się zakręciłem i nie wiem, czy stałem na wadze, czy nie stałem. Także, ale zakładamy te 920 kg przy mocy 150 koni mechanicznych. Mamy stosunek mocy do masy jak w fabrycznym BMW E46 330i, więc jest bardzo dużo. A teraz jeszcze jedna informacja. Generalnie rzecz biorąc, fabrycznie konseł to był 316i, ma wymontowany silnik 1.6 i zamontowany silnik 2.0 M50, który jest na żeliwie i jest dosyć ciężki. Ale z racji, że BMW robiło E36 Compacta 323 Ti, czyli też sześciocylindrowy silnik, możemy założyć, że to jest masa, z jakiej wychodziliśmy, czyli 1255 kg. Krótko mówiąc, straciliśmy, a raczej zrzuciliśmy 335 kg. Także wynik jest niesamowity, mimo że powtarzam to już pewnie któryś raz, ale ten stelaż cały, który jest, część jest z rur, część jest z profili, to te profile są cholernie ciężkie. Gdybym zrobił to tylko z rur, mielibyśmy dużo, dużo niższą masę. Ale wyglądałby brzydko, więc dlatego zrobiłem z profili. Dobra, wracamy do materiału. Stoimy właśnie przy sianie. <laughs> Jesteśmy chłopaki przy sianie, nie? Jak Budda. <laughs>
<laughs>
Tylko my nie przyjechaliśmy Aventadorem, bo paliwo drogie. Tu jest słupek betonowy, ja to mówiłem tobie do kamery, a nie nam do kamery. I tu mieliśmy z Piotrkiem cel. Ładowaliśmy po prostu kizdę siano, bo to uważaliśmy za dobry pomysł. Jak się potem okazało, chłopaki do mnie podeszli i mówią, czy ty widziałeś ten betonowy słup?
Chyba wie, że tu jest ten słup, co?
O właśnie ten, to jest stalowy słup, zalany betonem, tak, podobno nie wybacza, nie wygląda na takiego, co byłby też ustępliwy, a podobno byliśmy blisko.
Nie wybacza.
Nie widziałem go, także teraz się boję.
No, teraz to tak.
<laughs> Teraz to się boję, no.
No. Ale mówię, jaki kot, jak leci.
<laughs> Że nie boi się tego słupa.
Nic, nic.
<laughs> Twardy zawodnik. A ja go po prostu nie widziałem. Zlewał się idealnie z polem, no. Nie no, ogólnie nie ma co tu o tym gadać, no. Na pewno tu przyjedziemy jeszcze raz, bo jest mega miejsce. Ja powiedziałem to wcześniej, nie wiem, czy powiedziałem to do kamery. Konseła jak budowałem, to nie wiedziałem, że go budowałem na ten tor. To jest po prostu samochód stworzony na ten tor.
Nadaje się.
Co w ogóle powiesz o aucie?
Nadaje się. Wyważony. Moc jest. I to z dwulitrówki.
Na pedał hamulca reaguje tak, że no, hamulcem go ustawia samym, nośnym. Tam bez łapy nawet. No normalnie słucha się jak ta lala. No szczerze, jakby go na wyskocznie wyskoczyć nim, to by poleciał tak samo jak Polonez. Polonez jest też dobrze wyważony.
Ale on tam doleciał.
A <laughs> on miał tam wlecieć, ale jednak go trzeba było tam wprowadzić. Nie, ogólnie samochód, kurwa, no bez lizania dupy, no naprawdę jest dobry.
Super, bardzo miło.
I wygląda dobrze.
To teraz będę ja lizał dupę, bo <laughs> dałem samochód i tak mówi Krzysiek, że no tu delikatnie, dawno nie jeździłem, zobaczymy spokojnie. Ja mówię, jedź jak chcesz. Stoimy, zrobił jedno kółko, nazwijmy je delikatne, a potem już był ogień, tak stoimy i tak wszyscy, no nie boi się chłopak, no. I ogarnia i nie boi się, no i naprawdę było widać, że się dogadaliście z konsełem, no.
No naprawdę, tylko jest takie uczucie, że naprawdę nie jeździłem takim lekkim pojazdem, bo i on jest taki, kurde, mam takie wrażenie, że na początku takie, że on tak jakby tak na poduszeczce trochę tak leciał, taki jest taki posłuszny, ale bardzo delikatny.
Ja też.
Trzeba bardzo pilnować, co się robi, bo naprawdę jak się pomyli, to mi się wydaje, że może coś odjebać, ale wydaje mi się, że no to już naprawdę trzeba się pomylić.
Tak, znaczy to jest taki jeden moment, jak on przesadzi się z kątem, to on ma to takie, że go wypuści. Tam raz jak poleciałeś na trójce, to też z rozpędu i pośliznęło.
Ale
Ja zrobiłem w tym samym miejscu dokładnie to samo.
tak, tak. On ma swoją charakterystykę taką i to nie na co dzień się spotyka w samochodach.
Tak.
Ja nie spotkałem czegoś takiego.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Trzeba go trochę pilnować, żeby nie przesadził.
Nie wiem, jak ci to wyszło, ale wyszło zajebiście, szczerze.
<laughs> Też nie wiem, no spawałem, <laughs> ciąłem, spawałem, wyszło. <laughs> Także jest dobrze, no.
No.
No i co? My pomału zawijamy się do domu. Tobie dziękujemy bardzo za zaproszenie, było nam bardzo miło. Teraz my Ciebie zaprosimy do nas. Może na tych gokartach pojeździmy, tak jak wcześniej wspominaliśmy, także dogadamy się, ugadamy i na pewno tu wrócimy, jeżeli nas znowu zaprosisz, no.
No toż tam wiesz, to już... No toż zaproszenie jest cały czas.
Super. Dzięki serdeczne w takim razie.
No ja to idę wpierdalać grilla. <laughs>
<laughs> Oj, jak dojadę do domu, też będę wpierdalać grilla i pić.
No.
<laughs> W końcu sobota.
Look.
Perfectly matched.
When your car matches your manicure. <laughs>
Przyjechaliśmy po drodze do mojej przyjaciółki. Nie jesteśmy w Wielkiej Brytanii, tylko <laughs> jesteśmy w Warszawie. Blisko bardzo centrum. W ogóle przepiękne miejsce, niesamowite. Nie spodziewałem się, że tak można mieszkać w Warszawie. Jest tu przyjemnie, właśnie jakieś gołębie, ptaszki se śpiewają. Jak widzicie, Szarn ma fajny garaż <laughs> z fajnymi samochodami. To są wszystko jej samochody. Bardzo kocha BMW i motoryzację. I przyjechaliśmy odpalić właśnie to E46, które tam właśnie mruczy. Co śmieszne, ono nie odpalało. Myślałem, że zostawię tu sobie bagiego i zabiorę to do warsztatu, żeby jej naprawić i potem jej jakoś odwieziemy. Natomiast odpalił po prostu sam, jakby wystraszył się Matesa i sobie zapalił. Także Dobra, zbierzemy sobie M2 i spadamy do domu. <laughs> Fajne auto w ogóle, polecam. Jeżeli nie jeździliście, to polecam nawet wypożyczyć, przejechać się BMW M2, bo to jest taki prawdziwy funcar. Jest dużo fajniejszy niż M4, jest hiper szybki, prowadzi się bardzo neutralnie, można im lecieć bokiem, można jechać bez poślizgu. Świetne auta, polecam. No i lecimy do Łodzi, bo z Łodzi się pochodzi.
Prawie spadłem.
My już dojechaliśmy na miejsce, także tu się kończy pomału nasza dzisiejsza przygoda. No ale takim słowem podsumowania. Pojechaliśmy dzisiaj do Dokurviatora z racji, że to były wasze propozycje, gdzie mamy Drift Buggy pojechać. Także tak jak chcieliście, pojechaliśmy do niego i muszę wam podziękować za ten pomysł, bo okazało się, że gość jest rewelacyjny, super ziomek, do rany przyłóż. Zajawkowicz straszny, mocno pokręcony, do tego super kierowca, jak się okazało. Także dzięki, mamy nowego kumpla, na pewno będziemy się widywać częściej, już mamy nowe pomysły, już sobie rozmawialiśmy, także porobimy na pewno jeszcze dużo różnych ciekawych akcji. Jeżeli chodzi o sam tor, no to tutaj trzeba opisać to jednymi słowami, niesamowity. Pierwsze, co się rzuca w oczy, no to, że jest dosyć zmienna nawierzchnia. Mamy płyty betonowe, mamy trelinkę, mamy jakiś rodzaj kostki, takie płyty jumbo, także dzieje się tam dużo. Jest bardzo nierówny, ma dużo takich łat porobionych przez chłopaków betonem, gdzieniegdzie jest trawa, jakaś kałuża, także duże wyzwanie, zmienna przyczepność, samochód dostaje niezły wpierdziel, całe zawieszenie pracuje. Akurat Konsełowi było najłatwiej, bo ma z tyłu seryjne zawieszenie, więc ono bardzo dobrze pracuje i wybiera te wszystkie nierówności. Dopiero jak zwiększyliśmy rozmiar kół, bo zabraliśmy różne koła i testowaliśmy, co on uciągnie, co on utarga na suchym. Więc ostatnie testy skończyły się na 17, 225 i tam właśnie był najmniejszy komfort, bo już niski profil opon, więc wiadomo, na tych płytach, nierównościach, uskokach trochę bardziej to było odczuwalne, ale co najważniejsze, konseł na suchej nawierzchni niemalże z miejsca podnosi dwóje bez kopania na właśnie takiej 17, a są to nowe opony, nie jakieś używane, także ja jestem mega zachwycony. Samochód sprawował się bardzo dobrze, tam po małym kontakcie w opony coś tam sobie trochę podkapywał płyn, no ale to właściwie jedna usterka na cały dzień. Ja jak przyjechaliśmy, to mówiłem do Woskera, żeby od pierwszej chwili wyciągał kamerę i kręcił, bo spojrzałem na ten tor i mówię, nie, te samochody długo nie pojeżdżą.
Zaskoczyły mnie, bo wszystkie trzy przejeździły bezawaryjnie cały dzień, także fantastycznie, świetnie spędzony dzień, super atmosfera, w ogóle czas nam minął tak, nawet nie wiem kiedy. Wyjeździliśmy 4 komplety opon, jakoś tak, nie zabrałem ich dużo, myślałem, że 4 komplety nowych opon to wystarczy, tak, ale okazało się, że bardzo szybko to się skończyło, tak do 16, 17 posiedzieliśmy, pogadaliśmy trochę, no i co, zawinęliśmy się do domu. Po drodze odwiedziny u naszej przyjaciółki na szybką naprawę. Generalnie rzecz biorąc, jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądała cała jazda i historia kompletnie ze strony, z perspektywy Dokurviatora, wbijajcie na jego kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie jego kanału, to koniecznie to zróbcie i będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wyglądało z jego strony. Ja oczywiście muszę Wam zadać jakieś pytanie, walnijcie nam w komentarzu, do kogo kolejnego proponujecie nam jechać. Było wcześniej dużo propozycji, jedną już wykorzystaliśmy. Gdzie lecimy dalej? Wypowiedzcie się proszę. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w czwartek o godzinie 19. Siema!